Dzień dobry kochani, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj taki bardzo, bardzo luźniutki vlog. Tak, Naira? Bo postanowiłam, że taki vlog się przyda naprawdę na naszym kanale. Naprawdę, to jest luźny vlog, żebyście zobaczyli, jak taki mój dzień tutaj w klinice wygląda. Także no co, ale zanim zacznę ten film, zanim zaczniemy oglądać, to zapraszam was serdecznie na mojego Instagrama. Tak, Naira potwierdza. Potwierdza. E, tutaj macie nazwę. Wpadajcie koniecznie. No ale co, zanim zaczniemy, to jeszcze wam powiem, co dzisiaj będziemy robić. E, dzisiaj pokażę wam, jak wygląda taka moja rutyna wstajenna tutaj w klinice. No i co, Naira już przywiązana na dwa uwiązy. E, i teraz będziemy się czyścić. Proszę. Truskawko. I kopytko czyściutkie. Podejście numer dwa. Skoro konia mamy już gotowego, można przechodzić do ubioru księżniczki. Także wrócimy do was, jak już Naira będzie ubrana. Cyk! Proszę bardzo. Naira jest już ubrana w stu procentach. Założyłam jej dareczkę przeciwdeszczową, bo pada. Także idziemy. No i weszłyśmy sobie na halę. A, okej. Naira, proszę cię, nie tarzaj się. Nie no. Nie, ona chce się wytarzać. Nie. Co, Najruś, wytarzasz się po treningu, dobra? No i zobaczcie, tak wygląda tutaj hala. Nie jest jakaś mega wielka, ale na lonżę, czy nawet na trening jakiś ujeżdżeniowy, czy e, troszeczkę, żeby sobie poskakać, jest spoko, naprawdę. Bardzo fajnie, przytulnie, tu jest ciepło, e, są lampy. Także zobaczmy już sobie na e, kółko, na lonżę.
Zobaczcie, no hale.
E, Naira na razie tutaj mi się bardzo ogląda i obserwuje wszystkie kąty, wszystkie, wszystko, co mogłoby ją generalnie zabić, wiecie o co chodzi, albo zjeść.
No, także <laughs> na razie tak to wygląda. Rozstępowałyśmy się już na każdą stronę po siedem minut bez sznurków. Fokusowałam ją bez sznurków pięć minut i teraz jej założyłam znowu sznurki, żeby e, popracować z nią chociaż trochę, bo wiem, że praca tutaj bez sznurków wyglądałaby tak, że wszędzie by się gapiła i w ogóle by się nie skupiła nawet na tym, że ją trzymam, także no postanowiłam coś z tym zrobić i założyłam jej sznurki. Tak, Naira, tak. Pięknie. Zobaczcie, bardzo fajna jest tutaj na hali, bardzo jest żywa, nawet nie używam bata, nie mam nigdzie. Jedną ręką wa- nagrywam wam, a jedną ją trzymam, także nie mam nawet bata. A naprawdę świetnie chodzi, jest bardzo żywa, fajnie pracuje. E, może to też kwestia tego, że jest tutaj pierwszy raz, e, ale wiem, że po galopie na pewno stabilizuje jej się ten, e, te, ta jej prędkość, że tak powiem. I będzie żywa, ale mimo to nie będzie się płoszyć, bo na razie to wygląda właśnie tak, jak widzicie, że czasami dodaje, czasami się skraca i tak dalej.
Idziemy jednak na plac tam dalej, bo pani powiedziała, że tam jest plac, który zawsze jest suchy, pomimo ulew. Także idziemy tam, bo teraz na halę wjechała jakaś koparka, bo będą wyrównywać podłoże, także no e, idziemy na plac i tam dokończymy robotę. Idziemy sobie właśnie z tatą. Tata, przywitaj się. <laughs> Idziemy z tatą już do stajni po lonży. Trochę mnie ponagrywał, także macie ujęcia nie tylko z mojej ręki, ale też od boku. Tak, Naira czegoś się boi. E, no i co? Idziemy już do stajni. No i zobaczcie, Naira już jest w boksie. Już gotowa do e, odpoczynku, że tak powiem. Dzisiaj naprawdę fajnie się spisała. Oczywiście smaczuszka dostała, ale tata już wziął skrzyneczkę, więc no nie zdążyłam nagrać. No i co? No i co? Ja już się z wami żegnam. Proszę, Najrusiu, smaczuszek za dzisiaj. Ja już wam, z wami się żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tak naprawdę taki mega, mega luźny vlog, ale tak to miało też wyglądać. No i co? Ja, ja was też jeszcze raz zapraszam na Instagrama, gdzie jestem bardziej aktywna. Naira już nie mam. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Mm.